Hej! Słuchajcie, niby jest lato i są wakacje, ale czy to gwarantuje nam pogodę? No nie. U nas akurat wczoraj padało i to przez cały dzień. Poza tym, że wyszliśmy troszeczkę pobawić się w kałużach i była przymusowa kąpiel po tym, to musieliśmy jeszcze znaleźć kilka fajnych zajęć w domu. I nie będę ukrywać, że nie obyło się bez lekkiego szantażu, bo moje dzieci tak bez żadnej motywacji raczej biegać nie chcą, tym bardziej Adasiek. Więc przygotowałam miseczkę łakoci, z której dzieci po wygraniu zawodów mogły sobie wybrać jakąś rzecz. I na czym, słuchajcie, polegają zawody? Otóż na końcu korytarza, właściwie na końcu już w sypialni, ustawiłam dwa koszyczki z rozsypanymi puzzlami. Trzeba wziąć po jednym elemencie, dobiec na drugi koniec korytarza, odłożyć to do koszyczka i tak w tą i z powrotem przez 20 czy 30 razy, przy tyle, ile elementów mają puzzle. Więc zaczynamy. Gotowi? Do biegu? Start! Nie wiem, słuchajcie, co się dzisiaj wydarzyło. Może wyhasali się troszkę w tych kałużach i dlatego nie mieli siły tyle biegać. Normalnie to powtarzamy to 2 bądź 3 razy, to jest norma. Dzisiaj Asieńka nie dokończyła pierwszej tury, także już dalej jej nie męczyłam, pozwoliłam im przynieść całe koszyczki z puzzlami i jest czas na nagrodę. Ale to nie wszystko, puzzle jak już są przyniesione, trzeba je ułożyć. A jak już ułożymy wszystkie puzzle, to rozkładamy je z powrotem, wkładamy do koszyczków i wybieramy sobie kolejne. Dzisiaj, słuchajcie, uważam dzień za zamknięty, dzieci są wyhasane, nie chciały kolejnego zestawu puzli, także myślę, że co najmniej przez najbliższe parę godzin będą grzecznie bawiły się w swoim pokoju. A bynajmniej mam taką nadzieję. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia. Pa!